No mów od początku, dawaj.
Widzisz, tu jest kurwa twój odcinek od głowy, proszę ciebie. Pokaż tutaj kapturek pana. Zobacz, tutaj ładnie, brewka, kurwa. Tu ręce lądowały, a tu koło, proszę ciebie. Ty kurwa jesteś zajebisty gościu. Twoja maszyna jest kurwa gorsza niż Suzuki Burgman tego egzekutywa. Sydney Polak możecie smoknąć pompkę.
Pan minister jeszcze jakiś pokaz?
Mistrzu, jeszcze jakiś pokaz, prosimy, kurwa. Widownia cię kocha. A, nie tak cienko.
To jest moje miasto! Podaj swoje hasło! Rozsądźcie się samochody! Oddajcie cześć Burgmanom! Nastała nowa dynastia!
Dajesz!
Pan minister.
Suzuki Burgman i basta!
Tu z piletą!
Król tego miasta! 260 kilo mną!
To jest umiem.
Błyszczy nawet gdy zrobi się ciemno. Ruchoma szyba osłania od wiatru. To stoi, nie przyglądam się miastu. Mijam
Jaka wreszcie.
Proszę państwa, ja to widzę, jestem tutaj na miejscu, jest zajebiście. Ostro! Babka wyszła, babka wyszła. Ochrona wyszła. Psem. Kurwa, mistrz, nie tak ostro. Ochrona wyszła.